Witajcie moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z racji tego, że ostatnio sto tysięcy wybiło na moim kanale, stwierdziłam, że chciałabym zacząć coś nowego, jakąś nową gierkę. Jak wiecie, ja uwielbiam gry internetowe, gry online, więc stwierdziłam, że chciałabym zrobić taką grę, w której wy moglibyście uczestniczyć. No i wybrałam, słuchajcie, grę My Free Zoo. Chciałam na początku zrobić Zoo Tycoon, ale mówię właśnie, no Zoo Tycoon jest fajne, ja kiedyś to grałam, a My Free Zoo nigdy nie grałam. Jest to gra online, przeglądarkowa, więc link do gry znajdziecie w opisie tego filmu. I słuchajcie, ja nazywam się tutaj Elo GAZELO, jestem na serwerze numer dwa, więc oczywiście zapraszam do zarejestrowania się, na dole macie link do tej gry. No i fajnie będzie, jak nadacie sobie takie link, jak nadacie sobie takie nazwy z końcówką GAZELO, będzie fajnie, będzie śmiesznie, bo wiem, że można tutaj przyjmować do znajomych siebie, później można się jakimiś kartami wymieniać z tego, co tam wyczytałam, z tego, co się zorientowałam. Można robić jakieś grupy i tak dalej, także my będziemy szalonymi gazelami. <laughs> W ogóle chciałam się nazwać Bumba, Bumba Bumba, GramPaula, wszystko zajęte, co ci ludzie mi zajmują, także słuchajcie. E, założyłam sobie właśnie tutaj na serwerze drugim konto Elo GAZELO. E, no i mamy nowe zadanie, uratuj zoo. Witaj Elo GAZELO, miło Cię poznać, kłaniam się, Miłosz Laskowski, dyrektor zoo. Witam, witam. Dobrze, że się w końcu u nas pojawiłeś, gdyż nasze małe, przytulne zoo znajduje się w finansowych tarapatach i potrzebuje właśnie kogoś takiego jak Ty. Mhm. Niemniej jednak, jeżeli damy radę w tym samym czasie przyciągnąć do zoo trzy gości, nasze zoo będzie w stanie przetrwać. Wynagrodzenie tysiąc punktów doświadczenia oraz trzy tysiące zoo dolarów. Ok, klikamy OK. E, tutorial. Widzisz kartę na dole, na pasku kart, przesuń myszkę nad wybieg łąka i kliknij na niego. Jesteśmy, wybieg, proszę bardzo. E, umiesz wybieg przy jednej z dróg, to chyba mamy tu miejsce. Aha, dobra, tu klikam. O, już jestem. O, super. E, wspaniale. Jak widzisz, w Twoim zoo stoi imponujący wybieg, a karta zniknęła z listy kart. Wybierz teraz z listwy kart, jakie zwierzę chciałbyś umieścić na wybiegu. Mamy owcę. Owieczka, jedna. E, to jeszcze drugą postawimy, tak? Da się? Dobra, mamy dwie owce. Dobry początek, ale potrzebujemy jeszcze więcej zwierzaków i wybiegów. Kliknij na symbol sklepu. Dobrze. Okej. W sklepie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz w zoo, zwierzęta, wybiegi, sklepy, dekoracje i tak dalej. W celu zapoznania się z ofertą, z ofertą klikaj na zakładki. Dobra, widzę, mam tu zwierzątka, tylko widzę, że niektóre są zablokowane i te dwójeczka to chyba oznacza, że od któregoś tam levelu. My jesteśmy w pierwszym, jeszcze nic nie zrobiłam tu. Dalej mamy, dostępne są różne rodzaje wybiegów, tymczasem powinien nam, powinien nam wystarczyć mały wybieg łąka. Wybierz go poniżej w ofercie sklepu i kliknij kup. Dobra, to jest wybieg łąka mały, za tysiąc kupuję.
Um, tutorial, wspaniale. Wybieg znajduje się na Twoim pasku kart. Kliknij proszę na zakładkę zwierzęta. Ok. Cóż za bogactwo zwierzaków. Widzisz tutaj wszystkie zwierzaki, które dobrze czują się na wybiegu. E, wybierz jedno ze zwierząt i kliknij kup. Hmm, hmm, hmm. Co kupujemy? Owce mamy, może zajączka kupimy. Ok. Niech będzie. Wspaniale. Karta zwierzaka znajduje się na pasku Twoich kart. Zamknij sklep, aby przenieść się z powrotem do zoo. Symbol X. Okej, dobra, jesteśmy. Na pasku kart widzisz, co kupiłeś. Dopiero wówczas, gdy nowe wybiegi i zwierzaki umieścisz w zoo, przyciągną one nowych gości. Dobra, czyli mamy tu wybieg. Tu go stawiamy? No tu go postawię, proszę bardzo. Zbuduj więcej wybiegów, umieść w nich kolejne zwierzęta. Im więcej zwierząt umieścisz w zoo, tym więcej gości również odwiedzi. Wkrótce będziemy mieli w zoo trzech gości w tym samym czasie. Juhu, dobra, wybierzemy zajączka. Mamy zajączka tutaj. Zbuduj więcej wybiegów, dobrze. A tu drogę mam, może taką drogę zrobimy do tego wybiegu, to będzie spoko, żeby oni mogli tu przejść. Czekajcie, bo tutaj mamy ograniczenie. Fajnie, że dali na początek drogę, żeby tu się ogarnąć z tym. Dobra, więcej nic nie chcemy. Co pan tu jeszcze mówi? Co trzeba zrobić? Dobrze, że w końcu się pojawiłeś. Małe przytulne zoo. Dobra. Porady. Tu jakieś są i dziwne rzeczy. Log systemu. Dobra. Czekają na ciebie duże zadania. Ok, zbuduj kolejne sklepy pamiątkowe dwa. A tu jest... Aha, tu mamy dwa sklepy pamiątkowe. Dobra, to idziemy do sklepu i znajdziemy zaraz jakieś sklepy, które możemy tu kupić. Tu są drogi. Nie, tu są wybiegi. Tu są sklepy. Mamy napoje małe, pamiątki, lody i coffee to go to jest już. Tego nie możemy, więc możemy któryś z tych. Więc kupmy sobie napoje jedne i jedne lody. Co tutaj jeszcze mamy? Łazienkę. Może łazienkę kupimy? Dobra, to stawiamy. Dobra, to weźmiemy sobie sklep z pamiątkami, to może z której by go strony postawić? Tutaj? Aha, czekaj, bo jak ja mam to zrobić? Dobra, to chyba bez różnicy, z którą jest strony. Dobra, postawię go tu. Uh, no chciałam go tu stawić. Dobra. I co to oznacza? Tutorial. No ja to wiem, że dużo zwierząt, okej, ale to typie, ja bym chciała to zamknąć. Nie wiem, dziewiętnaście minut mam czekać na to? Masakra, dziwna sprawa. Dobra, czyli jeszcze jeden sklep mam postawić, czyli może napoje małe gdzieś tu postawimy, niech sobie będzie. A na ten dwadzieścia minut, dziwna sprawa. Dobra, typie, ja nie chcę cię już. Ja wiem o tym, ja wiem. Wybierz po prawej stronie jedno z listy dużych zadań, możesz je wykonać w dowolnym czasie. Uratuj zoo. Ja mam tylko jedno, tak? Czym są zadania? Ja już to zobaczyłam. Log systemu, okej, dobra.
E, mamy dwa sklepy. Aha, zbuduj. Czyli one się zbudują dopiero chyba wtedy, jak one się wybudują, bo na razie są w budowie, nie czaję tego. To są nasi goście, to jest jakaś kasa. Plus dziesięć procent, zwiększ limit gotówki. Aha, tu jakieś diamenty. A, to, to ja tego nie chcę, ja nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie. Kasa, odbierz swoje dochody nieaktywne. Możesz odebrać dochody z kasy, kiedy znajduje się w niej minimum sto dwadzieścia pięć dolarów, aktualnie dwadzieścia siedem. A z tego mogę brać pieniądze? O, mogę, widzicie? Dwa. I tu też dwa. A łazienka spłatna? Za drzewo <laughs> nie mogę. Łazienka. Dobra, ale odgłos. Tutaj nic nie mogę zrobić. Tutaj też nic nie mogę zrobić. Przy, yy, przyspiesz budowę. Jeszcze cztery minut, a to jest zakończ budowę. To nie chcemy. A zwierzaczko mogę coś... O, patrz, one są... Co to jest? Czekajcie, bo nie przyczajam, co to jest. Pielęgnuj zwierzę. Dalej jest zabawki dla zwierzaka. Pobaw się ze zwierzakiem. Szkoda, że nie można się z nim bawić, w sensie jakoś tak bardziej niż kliknięcie. A to jest chyba karma, nakarm zwierzaka. O, widzicie? I te punkty to są chyba do tego levelu właśnie nam lecą, widzicie? Nagrodę otrzymujesz dwa tysiące za dolarów, a to co to jest? Brązowy booster. Co to jest? Jeszcze tymi zwierzaczkami się zajmijmy. Aha, to one są już dobrze zapielęgnowane. No, pykają tutaj te punkty, widzę. Mm. Dobrze, czyli tak to wygląda. Jeszcze się przyjrzyjmy, co jest w tym sklepie. Potrzebujesz budynek administracji, aby móc zatrudnić pracowników. Do przeglądu budynków. Do przeglądu. Okej, od ósmego dopiero możemy. Stację transportową od szóstego, ale patrzcie, jakie to jest drogie. Za dziesięć tysięcy, to jest za dwadzieścia tysięcy. A to co to jest? Magazyn. Dobra, to nie chcę tego. Tu są jakieś budynki, ale czekajcie, bo ja znalazłam tutaj coś takiego. Zaproś przyjaciół. O, o, o. Yy, opłaca się mieć przyjaciół. Przyjaciele mogą sobie wzajemnie pomagać, obdarowywać się i odwiedzać swoje zoo. Właśnie, słuchajcie, ja mogę zaprosić, także możecie mi napisać swoje niki, jak założycie tutaj konto. Bardzo będzie miło, jak założycie na końcu GAZELO, bo to będzie nasz taki znak rozpoznawczy, że to jesteśmy my, tak w ukryciu, no nie? E, więc ja Was zaproszę, ale możecie też mnie zaprosić, Elo GAZELO się nazywam, więc sobie możemy tu sobie jakoś pomagać, czy coś takiego, bo to jakieś gwiazdki są. O, zobaczcie, potwierdź swój mail, aktywuj skrzynkę pocztową w grze. Otrzymasz ponadto za tysiąc, y, tysiąc dolarów. O, wyślij e-mail potwierdzający. Tak, dostęp do wiadomości. Wyślij, wyślij. Słuchajcie, ale fajnie, został podany. Ej, to musicie potwierdzić od razu maila, na którego założyliście konto, bo wtedy będziemy mogli, słuchajcie, dostać kasę. Widzę tu jeszcze te booster, ja tego nie zobaczyłam. Mhm, nie chcę tego brać. Nie, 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 co to jest?
A tu jeszcze jakieś ludki, sukcesy, przegląd zoo. Dobra, moi drodzy, trochę czasu tu minęło, muszę tu kliknąć. O ja, zmniejszył mi się czas, a na tym drugim też mogę? Pompa. Słuchajcie, jako że mam tyle pieniędzy, a tego W C nie postawiłam jeszcze, dobra, to zaraz. Mamy siedem tysięcy zoodolarów, to jeszcze może postawimy sobie jakieś jedno zwierzę. Postawimy, kupimy jedno zwierzę. Mamy sobie te, mamy zająca, owce, może świnie albo kozę. Kupmy może świnkę. Kupimy ją i kupmy dla niej wybieg. Też będzie mały. Kup. Okej. I gdzie ten mamy wybieg? Gdzie, gdzie by tu postawić to? Nie mam pojęcia. Tutaj gdzieś? Może tak obok siebie będziemy stawiać na razie. Dobra, niech będzie koło łazienki. O, dobra. Tu będzie ona i dla świni to jest wybieg. Ale świruje ta świnka nasza drogę. Zróbmy dla niej drogę, znaczy dla niej, dla ludzi, żeby tu mogli sobie przejść, prawda, dookoła. Tylko widzę, że ta droga mi się kończy. Zabrakło mi. A, jajajajaj, muszę kupić. Gdzie tu jest jakaś droga? Aha, to są jakieś wybiegi leśne. Tu są drogi, dobra. Kupujemy drogę piaszczystą. Usuń drogę, nie. Asfaltową, nie, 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 nie. Tylko możemy taką zresztą kupić. Dobra, kupujemy. I będzie tutaj droga. O, super. E, zobaczymy, co u naszych zwierzątek się dzieje. Oj, nie chcę tej drogi już. Czy ja muszę ją nakarmić od razu? Nie. A nasz królik? Może drugiego królika bym dokupiła, bo on sam taki siedzi. Nie wiem w ogóle, dlaczego ja mam tyle owiec, ale oni mi kazali na początku. O, nowy poziom, drugi, ale fajnie. Następujące karty stoją do Twojej dyspozycji w sklepie. Nagrodę otrzymujesz dwa tysiące dolarów. Super, uratuj zoo. Świetnie to zrobiłeś, Elo GAZELO, zostało, zoo zostało uratowane i jest piękniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Trzymaj tak dalej. Niemniej jednak, jeśli damy radę w tym samym czasie przyciągnąć do zoo trzech gości, nasze zoo będzie w stanie przetrwać. Wynagrodzenie tysiąc punktów doświadczenia oraz trzy tysiące zoo dolarów. Ale superowo! Upiększ zoo. Zbuduj kolejne sklepy trzy i zbuduj dwa kolejne wybiegi. O, żeż mordę strzelił. Aby nasi goście czuli się w zoo, musimy upiększyć je za pomocą dekoracji. Kup trzy stoiska, mogą być stoiska tego samego rodzaju. Dobra, typie, ja widzę te stoiska. Ja już je... Dlaczego ja już? Przecież je postawiłam. Ej, wi, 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 wi. Zobaczymy, czy to się zaaktywuje te, co mam tutaj. O, tu muszę chyba coś podlać. E, dobra, i jeszcze coś miałam tu zrobić? Aha, i tutaj jakieś dekoracje. Dobra, to wejdźmy sobie do dekoracji. Bluszcz. Ile tych dekoracji miałam mieć? E, trzy. E, widzę, że tutaj możemy tylko to kupić. A to jest jakaś trawa. Weź, typie, bo on mnie denerwuje. Mogę go jakoś usunąć?
No ja nie wiem. Muszę kupić te stoiska. Dobra, to za chwilę. Bo widzę, że tu mam kilkanaście sekund dosłownie do tego, żeby się zakończyły. Tymczasem... Uuu, nie, nie kręćcie tak. Tymczasem ja moje zwierzątka tutaj zabawię. Zajmę się nimi dobrze. Zobaczymy jak tutaj. Co tu potrzeba jeszcze dla królicza może coś? A świniak? Ale się tarza. Uuu, jakieś błoto by mu się przydało. O, zobaczymy. siedemnaście sekund, słuchajcie. Zobaczymy, czy możemy pobrać kasę stąd. E, nieaktywne mamy trzydzieści pięć. To mało, jakoś mało te bilety kosztują. A tu możemy coś zabrać? Jeden tylko. Może dlatego, że mamy mało gości. dwadzieścia sekund, a tu dwie sekundy. Zobaczymy, czy nam to się zaliczy jako sklep pamiątkowy. Cz, cz, cz. No jest. Chyba się nie zaliczyło. No trochę słabo. W C standardowe kupiłam. Dobra, no to kupuję te sklepy tak, jak on kazał. E, kupmy te trzy. Ile on tego chciał? Ja już tego nie wiem. Trzy stoiska. Dobra, kupimy to, bo to jest najtańsze, a chcę na zwierzęta wydać, myślę. Albo nie, kupimy jeszcze te pamiątki i kupimy jeszcze napoje jedne. O. Żeby tak było, to się udało i jeszcze mieliśmy zasadzić jakieś kwiaty trawy. Kurde, coraz kolejne to są droższe. Za dwieście. Weźmy te za dziesięć. Krzewy, drzewa. A tutaj co oni chcieli? Yy, kwiaty. Kwiaty. Kwiaty, dekoracje. Aha, no to kwiaty i trawy. Dobra. To może być... Mak jest ładny albo tulipan. Nie mogę tulipanów. No to kupimy sobie maki, bo one są ładne. Dwa, trzy. Stawiam. Słuchajcie, stawiamy te kwiatki na początku. Gdzie są moje maczki? Maczki, szaczki. Postawimy tu na wejście może? Tak o. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jedno by się przydało. Ok. Zasadź kolejne kwiaty. Dobra, otrzymałam dwa tysiące punktów. Widzę, że tu jest coraz bliżej, słuchajcie. E, to zrobiłam. Kolejne mam jeszcze, czekajcie, co ja tu miałam? Dobra, nie chcę tych kolejnych rzeczy na razie. Zbuduj kolejne sklepy pamiątkowe, to już mogę teraz. Napoje. Gdzie te napoje postawimy? Ja bym gdzieś to dalej przestawiała, ale może, możliwe, że później się będzie dało to przestawić, bo tak było przypałowo trochę, żeby cały czas były w tym samym miejscu, no ale cóż. O Jezu, cały czas to jakoś źle to przekręcać. Tutaj to się przekręca. Tak, weźmiemy napoje. Gdzie by tu jeszcze te napoje postawić? Aha, one tu były. Hmm. Tutaj. Niech będą tu. Proszę. I jeszcze mieliśmy z pamiątkami jeden. Postawimy tu. Ok, czyli zadanie wykonane, to ja się cieszę. Tylko słuchajcie, trzeba czekać na nie dwadzieścia minut i nie widzę, żeby tutaj było to przyspieszenie. Zobaczymy jeszcze. Spróbuję nakarmić których z moich zwierzątek. Zobaczymy, jak tam u nich się dzieje. Wszystko dobrze.
I chyba będę kończyć po prostu. Mam nadzieję, że jak wyjdę z tej gry, że tu się uda wszystko zrobić, słuchajcie. W sensie, że jak wyjdę, to te dwadzieścia minut samo przeleci. Zobaczymy. Bo w sumie jestem już na drugim poziomie, także myślę, że całkiem fajnie mi poszło. Podoba mi się ta gra. E, także mam nadzieję, że tutaj dodacie mnie do znajomych. Ja się nazywam Elo GAZELO. Link do gry, do rejestracji znajdziecie sobie na dole, w opisie, tak gdzieś tam w komentarzu też podam. Także y, dodawajcie mnie do znajomych, będziemy tu mogli jakieś mieć razem korzyści i tak dalej. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to dajcie kciuk w górę i dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków, bo ja chciałam zrobić z tego taką serię, miniserię. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziękuję Wam za oglądanie. Buziaczki. Pa, pa!